Dzień dobry, chciałem zaprezentować Państwu przepięknego Volkswagena Touarega. Auto z dwa tysiące siódmego roku, od pierwszego właściciela, z przebiegiem zaledwie, uwaga, sto pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Niewiarygodne, ale prawdziwe, od pierwszego właściciela, jeździł nim lekarz, wszystkie serwisy A S O do stu ośmiu tysięcy kilometrów. Auto było serwisowane w A S O z pełną gwarancją tego przebiegu, z pełną gwarancją, e, bezwypadkowości. Naprawdę bardzo, bardzo o, zadbany egzemplarz. Myślę, że chyba jedyny, e, egzemplarz w Polsce z takim, e, z takim przebiegiem. Powtarzam, sto pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów, e, wszystko udokumentowane, jeżeli chodzi o ten przebieg, także pełna gwarancja tego przebiegu. Zresztą auto adekwatnie do przebiegu tak samo wygląda. E, naprawdę prezentuje się bardzo ładnie. Tak wygląda z zewnątrz. Jest to wersja poliftowa, dwa tysiące siódmy rok, dwa i pół diesel. Tutaj mamy, e, ubytki klaru gdzieś tam od słońca, e, ale tak jak mówię, auto serwisowane do samego końca, wszystko jak w najlepszym porządku. Teraz pokażę w środku. W środku ten samochód jak nowy. No wiadomo, gdzieś na lakierze, na czarnym kolorze zawsze coś tam, jakąś ryskę znajdziemy, coś. Natomiast tutaj fotele, wszystko to jak w nowym samochodzie. Z rzeczy niefajnych radio, o, nawigacja, gdzieś ten wyświetlacz raz się włącza, raz się nie włącza. E, ten wyświetlacz, bo same radio wszystko, o, wszystko gra. Pewnie w najbliższym czasie zostanie to usunięte. Auto tak jak przyjechało, tak naprawdę wysta-, jest wystawiane. Tak wygląda z przodu, teraz pokażemy z tyłu. Jak mówiłem, adekwatnie do przebiegu. Przebieg sto pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Ten samochód w środku naprawdę jak nowy, jakby tutaj nikt nie siedział w nim. Tak wygląda. Pokażę jeszcze od strony kierowcy, jak to wygląda. Hmm. Z strony kierowcy tak samo to wszystko bardzo, bardzo ładne, zadbane. Fotele, nie żadnych plam, niczego. Tak jak auto przyjechało, naprawdę wystawione. W tej chwili jest auto odpalone, ma sto pięćdziesiąt cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt osiem kilometrów. Do stu ośmiu auto serwisowane, e, w A S O. Wszystkie serwisy w A S O, później po stu ośmiu tysiącach kilometrów. Gdzieś tam u jakiegoś, w jakimś tam normalnym warsztacie, no ale naprawdę na ten rocznik uważam, że ciężko będzie znaleźć podobny egzemplarz, żeby był tak zadbany, e, no i z takim przebiegiem zaledwie sto pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Czyli podsumowując, Volkswagen Touareg dwa tysiące siódmy rok, od pierwszego właściciela, wersja poliftowa, wersja poliftowa dwa i pół, e, dieselek, z pełną gwarancją przebiegu, z pełną gwarancją bezwypadkowości.